Makrama to wiązana ozdoba, która obecnie we wnętrzach przeżywa wielki boom. Makramy można spotkać praktycznie wszędzie, nie tylko u miłośników stylu boho. Dlatego dziś pokażemy Wam takie wiązane koszyczki na jajka.
Do wykonania takiej ozdoby będziesz potrzebować sznurka lub mocnej wełny, kilku plastikowych jajek lub wydmuszek, nożyczek, a także linijki.
Do wykonania tej ozdoby nie musicie znać żadnych makramowych splotów. Wystarczy, że zwiążecie sznurki w określonych miejscach.
Nie musicie też mieć specjalnego sznurka do makram. Sprawdzi się doskonale wełna, kordonek czy sznurek jutowy, który znajdziecie na dnie szuflady. Docinamy 8 nitek pomiędzy 30 a 40 cm. Nitki powinny być równe.
Wszystkie 8 sznurków związujemy w mocny supeł i zostawiamy 5 cm luźno zwisającego sznurka. Ten węzeł to będzie podstawa naszego koszyczka, a zarazem punkt odniesienia do dalszych pomiarów. 8 sznurków dzielimy na pary i na wysokości około 2 cm wiążemy supeł. W ten sposób powinny nam powstać 4 supły i 4 pary sznurków.
Jedyne, o czym musimy pamiętać, to równe wiązanie supełków. Im równiej to zrobimy, tym bardziej symetryczny będzie nasz koszyczek. To wymaga nieco cierpliwości, ale warto.
W drugim rzędzie rozdzielamy nasze pary i robimy nowe. Ponownie wiążemy sznurki, węzły rozmieszczamy w takiej samej odległości jak poprzednio.
Jeśli chcesz, możesz stworzyć bardziej rozbudowany koszyczek. Oczywiście zaplatasz według tej samej zasady, natomiast w naszej opinii dwa rzędy w zupełności wystarczą i jajko jak najbardziej się zmieści.
Na koniec zbieramy wszystkie sznurki razem i wiążemy supeł. Tak wykonany koszyczek możemy powiesić na gałęzi, ale niekoniecznie, także na oknie, na wieszaku albo na ścianie.
No właśnie, a propos ściany mam fajny pomysł. Będzie nam potrzebny drążek lub kijek, na przykład przyniesiony ze spaceru. Zrobimy taką większą wielkanocną dekorację.
Super idea, a dodatkowo, żeby było bardziej makramowo, możecie wykorzystać takie specjalne drewniane kółka do kwietników, ale oczywiście jeśli ich nie macie, nie przejmujcie się, ozdoba na samych supłach będzie wyglądać równie dobrze.